Wróćmy do naszego klienta, pana Andrzeja. Chcę Ci teraz pokazać, jak zachowuje się Polibot, gdy trafi na temat, w którym nie dałeś mi pozwolenia na samodzielne wysyłanie odpowiedzi. Załóżmy, że taką kategorią są w Twojej drukarni ulotki. Andrzej otwiera nowy wątek i wysyła zapytanie. Dzień dobry, proszę o cenę za ulotki standardowe, tysiąc sztuk. Klika wyślij. Zobaczmy teraz, co dzieje się na zapleczu Twojej drukarni. Przenosimy się do Twojego programu pocztowego. U nas będzie to Thunderbird. Widzisz tą wiadomość od Andrzeja. Zwróć uwagę na gwiazdkę obok tematu. To znak ode mnie dla Twoich pracowników. Hej, przeczytałam to i przygotowałam już dla Was propozycję odpowiedzi. Mimo że nie wysłałam maila samodzielnie, wykonałam już całą brudną robotę. W Twoim folderze szkice czeka gotowa wiadomość. Jest tam pełna wycena, parametry techniczne i link do kalkulacji na stronie. Twój pracownik musi tylko rzucić na to okiem. Może wysłać maila bez zmian. A może dopisać coś od siebie lub skorygować ofertę. To idealny tryb do testowania systemu lub obsługi bardzo nietypowych zleceń. Dzięki temu rozwiązaniu zyskujesz to, co najlepsze z obu światów. Szybkość i precyzję A I przy zachowaniu ostatecznej, ludzkiej kontroli. To ty decydujesz, kiedy chcesz mieć ostatnie słowo.